Witam Was na kolejnej, tym razem jesiennej wyprawie pośród szarej, pochmurnej i miejscami deszczowej pogody, a także pośród żółtych i pomarańczowych liści. Jesteśmy w Różanie nad rzeką Narwią w województwie mazowieckim. Za nami jeden z czterech fortów twierdzy Różan, który dzisiaj będziemy eksplorować. Zapraszam Was na wyprawę, na której opowiem Wam również historię tejże twierdzy. Żółta, pomarańczowa, pożółkła jesienna aura liści z drzew pięknie komponują się dzisiejszego dnia z aurą tego fortu. A tam daleko, już po drugiej stronie bloki mieszkalne. Twierdza Różan została zbudowana w latach 1905-1910 na podstawie wcześniej, bo w latach 1899-1901 opracowanego planu fortyfikacyjnego autorstwa wybitnego rosyjskiego fortyfikatora, autora m.in. planów twierdzy Modlin, generała inżyniera Nestora Alojzewicza Bujnickiego. Natomiast historia twierdzy Różan zaczyna się wcześniej, bo już w pierwszej połowie XIX wieku. Mazowieckie miasteczko położone na Wysoczyźnie, na wzniesieniu o promieniu 3 km w środkowym biegu rzeki Narwi, było łakomym kąskiem dla fortyfikatorów, a także przebiegały tutaj dwa ważne kierunki strategiczne: Warszawa-Kowno oraz Malbork-Białystok-Brześć. W związku z tym w pierwszej połowie XIX wieku już powstawały plany pierwszych fortyfikacji różańskich. Opracowywali je generał Jan Malecki oraz pułkownik Ignacy Prądzyński. Ta druga postać jest w polskiej historii szerzej znana, ponieważ przyszły generał Ignacy Prądzyński był jednym z ważnych dowódców Wojska Polskiego w trakcie powstania listopadowego. Był autorem fenomenalnego planu kontrataku Wojska Polskiego po bitwie pod Olszynką Grochowską 25 lutego 1831 roku. Kontrataku z Warszawy do Siedlec, co zakończyło się efektownymi, zwycięskimi bitwami pod Wawrem Dębem Wielkim i Iganiami w marcu i kwietniu 1831 roku. Niestety ten manewr się nie powiódł ze względu na jego przerwanie na rozkaz generała Jana Skrzyneckiego, ówczesnego dyktatora powstania listopadowego. Tym samym nie udało się całkowicie zniszczyć armii rosyjskiej feldmarszałka Iwana Dybicza. Ale to taka ważna informacja na temat jednej z tych postaci. Dla nas ważne jest w tym temacie to, że był jednym z pierwszych planistów fortyfikacji Twierdzy Różan. Jednak plany odwlekały się w czasie. Dopiero do końca XIX wieku udało się zbudować koszary Twierdzy Różan, a także ich zaplecze, zakwaterować 29. Czernichowski Pułk Piechoty, który stacjonował w Różanie do 1910 roku. Później został on zluzowany i odprawiony do Warszawy, a w jego miejsce wszedł 21. Muromski Pułk Piechoty oraz pododdziały II Turkiestańskiego Dywizjonu Artylerii. Plan budowy Twierdzy Różan zakładał, co ostatecznie się spełniło, powstanie trzech fortów. Fortu pierwszego, w którego murach teraz jesteśmy, fortu broniącego Różan od północnego zachodu. Następne forty, drugi, trzeci od zachodu i od południa. Natomiast umownie istnieje tak zwany fort czwarty, ale nie był to fort w pełnym tego słowa znaczeniu, tylko to były dwie ziemne reduty bojowe, mające za zadanie osłonę dwóch stron szosy, będącej jednocześnie przeprawą mostową przez Narew. Twierdza Różan przeszła swój chrzest bojowy 22 lipca 1915 roku w czasie I wojny światowej. Walki trwały jeden dzień. W noc z 23 na 24 lipca 1915 roku, po tym jak Niemcy sforsowali rzekę Narew, Rosjanie wycofali się z Różana. Miasto i twierdza zostały później zajęte przez wojska niemieckie, które zaadaptowały te obiekty na swoje potrzeby. Między innymi w 1917 roku powstał tutaj w Różanie jeden z obozów internowania dla żołnierzy Legionów Polskich, którzy odmówili złożenia przysięgi na wierność cesarzom Niemiec i Austro-Węgier. To wydarzenie historyczne jest nam Polakom znane pod nazwą kryzysu przysięgowego. 11 listopada 1918 roku oddziały Polskiej Organizacji Wojskowej wyzwoliły miasto i tym samym Różan odzyskał niepodległość. Zajęte zostało miasto, a także obiekty twierdzy różańskiej i dawnego carskiego garnizonu powstałego w XIX wieku.
W czasie wojny polsko-bolszewickiej 4 sierpnia 1920 roku Różan został zaatakowany przez Armię Czerwoną. Polacy, żołnierze Wojska Polskiego zażarcie bronili tego miasta, ale ostatecznie pod naporem bolszewików zmuszeni byli się wycofać. Wkroczyli bolszewicy i zaprowadzali swoje porządki oparte na czerwonym terrorze, który został ostatecznie ukrócony dopiero w połowie sierpnia 1920 roku, kiedy polskie wojska po Bitwie Warszawskiej i kontrataku znad Wieprza ruszyły w pościg za wycofującą się na wschód Armią Czerwoną. W czasach II Rzeczpospolitej stacjonował tutaj do 1929 roku drugi batalion ciężkich karabinów maszynowych. Później w tym samym roku odbywały się kursy unitarne dla podchorążych uczących się w Szkole Podchorążych Piechoty w Ostrowie Komarowie, a także miały tutaj miejsce kursy szkoleniowe dla Centrum Rezerw Wyszkolenia Piechoty. Zastanawiacie się pewnie, co robi ten obiekt w murach Twierdzy Różan. Jest to zbudowany w 1939 roku polski schron żelbetowy, schron bojowy przeznaczony na stanowisko ciężkiego karabinu maszynowego. Fort pierwszy Twierdzy Różan, jak i pozostałe forty, drugi i trzeci, posiadały po dwa takie obiekty na skrzydłach swoich umocnień, po to, żeby wzmocnić, zmodernizować polską obronę w razie wojny. 1 września 1939 roku w godzinach porannych wybuchła II wojna światowa. Wojska niemieckie z trzech stron zaatakowały Polskę, między innymi z północy, z Prus Wschodnich. W dniach od 1 do 4 września 1939 roku odbyła się bitwa graniczna pod Mławą. Bitwa dość zażarta, którą Niemcy mimo wysokich strat wygrali. W prawym górnym rogu ekranu wyświetli Wam się teraz link do filmu o bitwie pod Mławą i eksploracji fortyfikacji mławskich, którą przeprowadziłem ponad 3,5 roku temu. Tego samego dnia, 4 września, pierwsza i 12. Dywizje Piechoty, pierwsza Brygada Kawalerii oraz jednostki Dywizji Pancernej Kempf, dowodzonej przez generała Wernera Kempfa, od jego nazwiska właśnie wzięła nazwę niemiecka Dywizja Pancerna, to były pododdziały wydzielone z trzeciej Armii generała Georga von Küchlera do zdobycia Przedmościa Różańskiego. Przedmościa broniły dwa bataliony polskiego 115. Pułku Piechoty. Walki były dość zacięte. Niemcy początkowo nie byli w stanie sforsować polskiej obrony. Ostatecznie zdecydowali się na sforsowanie rzeki Narew. Udało im się to wykonać i zdobyć miejscowość Chełsty, którą później Polacy próbowali odbić w wielu kontratakach, niestety bezskutecznie.
W związku z tym 6 września 1939 roku po zażartej obronie polska załoga twierdzy Różan zmuszona była się wycofać. W innym wypadku zostałaby zniszczona przez Niemców. W czasie niemieckiej okupacji fortyfikacje twierdzy Różan pełniły różne funkcje. Znajdowały się tutaj miejsca szkoleniowe dla żołnierzy drugoliniowych jednostek Wehrmachtu, magazyny sprzętu wojennego, a także obóz jeniecki dla pojmanych do niemieckiej niewoli żołnierzy wojsk alianckich. Jesienią 1944 roku Różan został wyzwolony spod okupacji niemieckiej przez Armię Czerwoną. To wydarzenie upamiętnia różański czołg, pomnik. W latach powojennych fortyfikacje twierdzy Różan były adaptowane na różne potrzeby prywatne, społeczne, publiczne, co wywarło różny wpływ na stan tychże fortyfikacji. Jak to wygląda teraz? Fort pierwszy twierdzy Różan jest zachowany w miarę jak najlepszym stanie. Architektonicznie jest zachowany bardzo dobrze i można go swobodnie zwiedzać, eksplorować. Oczywiście trzeba uważać na pułapki czy miejsca, które mogą być niemiłymi niespodziankami dla potencjalnych eksploratorów. Fort drugi znajduje się w rękach prywatnych, więc nie wiemy, w jakim stanie się zachował do dnia dzisiejszego. Fort trzeci natomiast został zaadaptowany na składowisko odpadów promieniotwórczych, a po fortyfikacjach Fortu czwartego, który nigdy tak naprawdę nie powstał, były to ziemne reduty osłaniające szosę ostrowską, będącą przeprawą przez rzekę Narew, nie ma żadnego śladu.
I w tym miejscu kończymy naszą dzisiejszą wyprawę po Forcie Pierwszym Twierdzy Różan. Jeżeli Wam ten materiał się podobał, to zachęcam Was do zostawienia łapek w górę i napisania komentarzy pod filmem. Jeżeli pierwszy raz jesteście na kanale Bizon na Szlaku i Urbexie, to tradycyjnie zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz kliknięcia w dzwoneczek, żebyście na bieżąco byli powiadamiani o kolejnych filmach, które się tutaj ukażą. Do pisania komentarzy szczególnie zachęcam mieszkańców Różana i najbliższych okolic. Być może macie jakieś wspomnienia i relacje związane z historią tejże twierdzy. Także możecie śmiało pisać swoje wspomnienia i relacje w komentarzach pod filmem. Zapraszam Was również tradycyjnie na moje media społecznościowe, na TikToka, Instagrama i Facebooka, gdzie wrzucam fotorelacje i shortsy z moich wypraw. A tymczasem do zobaczenia na szlaku, spokojnego i miłego weekendu. Cześć!